Cześć, witajcie moi drodzy widzowie, z tej strony ja, czyli Dekosiarz i witam was w kolejnym odcinku. Zagramy Mount and Blade'a Warband. Eee, tak. Który to był save? Boże, nie pamiętam, chyba Rolo, tak. Dobrze, ej, nie grałem w Mount and Blade'a ponad miesiąc, czy tam dwa. Nawet, em, z tego co pamiętam. Em, my się znamy? Znamy się. Um, to może Dirgun. Dirigun. Nie? Dobra. E, w każdym bądź razie, z tego co wiem, to my jesteśmy morale. Czemu mam takie niskie morale? Ej, bez jaj. Honor mam wysoki, ale reputacja postaci trzydzieści jeden spoko. Ale morale. Rozmiar oddziału czterdzieści trzy. Ostatnie wydarzenia sześć. No bo wiem, że straciłem, ale dowodzenie podstawowe morale. A to się... To się później u-, umiarkowuje. Um, będzie też fajna bitwa. Chwileczkę zapiszemy, bo nie wiem, czy się przyłączą. Nieważne. Nie. Tu. Spróbujemy jeszcze sześćdziesiąt osiem. Nie. O fuck. Przy tej grze. Nie, bo jak leza, lezali, to jest zdenerwowany na mnie, to nie, nie. Pomógłbym gościowi, ale no oni się nie przyłączą, a oni no stanowią kurczę trzon naszej armii. A w sumie ja mam większą armię niż niektórzy lordowie, przypatrzcie się dobrze. Przy, czekajcie, gdzie jestem? No jestem, my jesteśmy na ziemiach e, Swadii i aktualnie nasi lordowie, nasi ci, którzy, którym służymy aktualnie, e, bo po prostu no, wbiliśmy się na ziemię Swadii. Tutaj o dziwo z yy, jak się oni nazywali, informacje, frakcje Wejgrów, Wejgrami, to wiem, że na początku jest wojna z Wejgrami, ale na razie się nic nie dzieje. No i wiecie co? Jestem troszkę, troszkę rozcza-, e, rozczarowany. Znaczy, moja seria ma tam jakąkolwiek tam oglądalność, oczywiście, no nie, może coś tam zacznę robić. No nie. Aczkolwiek ona nie daje ci komentarzy, więc myślę, że ja będę robił po prostu to, co będę uważał za słuszne. Aczkolwiek nie wiem, czy się no opłaci. Nie wiem, ile to seria będzie trwała, bo ja w sumie nie wiem, czy ja ukończę całą grę, na pewno nie ukończę. No, dojdziemy tam do jakiegoś stopnia. O, właśnie, żołd. No spoko. Aha, aha, przez Soranie przyda. Mamy też piechotę tutaj tych. Może pójdziemy do Saragot yy, i postaramy się poszukać kupca, który będzie kupował O fuck. Panie, chcę... Panie, jeśli chcesz znać moją opinię, to żaden rozsądny i szanujący się dowódca nie pozwoli brak, na brak żywności. Mam nadzieję, że nie wyrażam się zbyt śmiało. Tak, nadzieję, tak, mam nadzieję. Jezu, co się ze mną się dzieje. Przepraszam was. Jestem odrobinkę roztrzepany i przepraszam, że piję wodę, a mi się pić chce po prostu. E, został załadowany, a teraz wracaj do szeregu, głąbie. Śmieciu. Ja tu jestem szefem. Jaki mogę mieć oddział? czterdzieści cztery mam, a na pięćdziesiąt sześć. A tu mam czterdzieści cztery. Werbuj ochotników, siedmiu nordyckich rekrutów. Bardzo dobrze. Jest, o, turniej, aczkolwiek ja chcę iść na początku do tawerny. A ja też mam mało H P, to mi się nie opłaca w sumie. Pośrednik okupów świetnie. Od razu sprzedamy więźniów, których mamy. Tak. <laughs> Nie chce mi się tego czytać. W takim razie, no szkoda, że nie mam opcji sprzedaj od razu wszystkich. No, taki słowiański piechociarz czterdzieści, to jest dużo, no moim zdaniem takie. Sprzedawać takich śmieci to wiecie, można e, się obłowić. Dlatego łowcy głów e, polują na takich e, śmieci. Zobaczymy jeszcze, czy nie ma czegoś na górze interesującego. Ale no, wiem, który bundów. Nie, ja nie chcę żadnego z was w sumie, nie interesuje mnie. Ja to jeszcze chciałem mieć innego bohatera w swojej kompanii. Ale, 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 czekaj, ja mam... Odejdź, ja mam tak, w oddziale lewej, lewej, jeszcze jednego chciałbym mieć, tylko już nie pamiętam, kto to był. To na pewno był ktoś ważny. A, wiem. Marmit. Marmit, <laughs> Marmit. Marmit będzie moim głównym zastępcą, będzie walczył zawsze, kiedy mnie nie będzie, będzie dowodził moimi wojskami, będzie moją prawą ręką, będzie zawsze wpadał na koniu z widłami. Jezu, bo my nie mamy y, y, ten jedzenia. Ja pizgam. Dlatego mieliśmy niskie morale. Też kupiłem. Też jakieś parszywe zboże. Macie jeszcze rybę i sera. Kurczaka nie, bo się zepsuje. I ja mówię, to podnosi morale bardzo znacząco, no nie? Takie jak jedzenie, jak yy, tam szynka czy coś takiego, no nie? Kurczak. Ale niestety kurczak, on będzie dwa dni i on po prostu nie będzie zdatny do zjedzenia, dlatego wszyscy morale z panem będzie zgniłe mięso i no będzie nic nie warte. To jest nieopłacalne kupowanie tego. No i mamy kurde kulawego konia, co mnie bardzo boli. I... A, to rumak. <laughs> Drogie są drogie, straszliwie. Przeraźliwie. Um, postać tutaj mam, tak? Dobrze, posiedzimy tu jeszcze chwilę. Ze dwie noce. Wiecie co? Ja nie chcę zakładać na razie swojego królestwa i w tej serii nie zamierzam zakładać, bo dyplomacja nie jest tak rozwinięta tutaj, ażebym ja mógł się sprawnie posługiwać, e, rządzić państwem. Dlatego też e, spróbujemy Rodoków, znaczy Nordów. Rodoków, Boże, to ścierwa. Rodo, Nordów, <laughs> Rodoków bym znowu powiedział, kurczę, przepraszam. E, spróbujemy ich, no, żeby byli jednymi z najsilniejszych właśnie tej nacji. Tak właściwie jak mam opcję przeciętna, a i kampanii dobra, przeciętna, to jest dobrze. E, Po prostu będziemy się im pomagać, będziemy chcieli być wasalem. Nie wiem, czy ja mogę aktualnie teraz, aż go spytam. Tylko nie wiem, czy jest Ragnar. Ragnar, Kulu, Klulu mój, Klulu. Powiedz, gdzie, gdzie jest Klulu? Gdzie wojo Lady Ingun? Ingun, jakaś to jest coś brzydka. Szukuję pewnej osoby, król Lagnal. Królu Lagnala jest obecnie w trasie o nazwie Emirin, um, miejscowości Emirin. Zobaczmy, to jest, a to nie będzie na pewno na ziemiach Nordu, bo bym pamiętał. On będzie gdzieś tutaj. Emirin, o! To pewnie, ej, oni pewnie robią atak, ale ja pewnie mam jakieś zadania, nie mam. Idziemy szukać króla. Królu. W sumie jesteśmy już na tyle silni, mamy armię, może nie mamy jeszcze tak wyspecjalizowanej jak... <coughs> O, o, E, T. <laughs> No cóż, nie mamy jeszcze tak wyspecjalizowanej armii, jak ja bym sobie tego życzył. Klulu! Klulu! Cześć Klulu. Znów się spotykamy. Rolo. Komu według ciebie się... Um... Czekaj, proszę, sorry gościu, zapisz. Mamy tam już chyba z nim dobre stosunki z królem. Mamy obojętne tak w sumie. Musisz jeszcze pokazać, że jesteś dobrym dowódcą, Rolo. Skieruj swój miecz przeciwko... Dobra. Będziesz jeszcze chciał pożyczyć Opla, frajerze. No to na razie będziemy mu asystować. Ja jeżeli będzie jakaś bitwa czy coś takiego, to na pewno się dołączymy. Pomoże, wspomożemy go. Na pewno dostaniemy jakieś profity. I na pewno to będzie dobrze o nas ten. Przynajmniej nie ma. To dobra, może popolujemy w takim razie, bo mamy już takich w sumie silnych rekrutów. Więc może nie mamy aż tak silnej armii, ale poszukamy jakichś bandytów czy czegoś w tym rodzaju.
Ja yy, może tak powiem. Yy, wielu osobom może się nie podobać Warband ze względu na to, że on nie ma fabuły. No bo nie ma fabuły, bo to jest gra... Odbija mi się, przepraszam. Jest to gra sandboxowa i ona nie ma na celu pokazać nam jakiś... My mamy sobie po prostu ją sami wykreować. Kurde, co się ze mną dzisiaj dzieje? Ach. O, dobra. Nieważne. Gwardia Korsarzy, Boże, jakbyśmy dostali w dupę, jakbym tam wjechał. Poszukajmy słabszego oddziału. Ilu? dwudziestu, trzynastu... trzynastu, z tych dwudziestu chcę. A to nie, bo to jest grupa jakaś. Będziemy za tym jechać. Zapisz.
That's a nice head you have on your shoulders.
Napiję się swojej czaszki śmieciu. Nie boję się was, będę walczył. <laughs> Kurde mole. Nie wiem. Od razu F dwa za mną. No już mamy pokaźną armię, nie ma co, nie ma co. I teraz tak. F jeden. I szybko utrzymać tu pozycję. F trzy. F dwa. F cztery, zgrupować się. Zgrupować się, śmiecie! Znaczy my myślę, że ich zmieciemy ilościowo, co ja jaką mam broń mam włócznie. O, świetnie. Lubię walczyć włócznią. Strzelcy, słuchajcie, strzelcy niech zostaną tutaj. Piechota. Do ataku! Będzie w nas trafiony. Chciałbym zauważyć, że my nadal jeździmy na kulawym koniu. Eee, więc to nie jest jakoś kurczę ten. My jesteśmy słabi bardzo. Bo uwielbiam włócznie. Spróbujemy e, się pobawić na trybie pierwszoosobowym. No i tak jak mówię, nasza armia może nie jest zbyt potężna, nie jest wykwalifikowana, ale ilość chłopów, jaką posiadamy. No oczywiście ponieśliśmy straty, bo to nie mogło się obejść bez nich. A na szczęście tam bohaterowie tylko jest, ale to on jest ciotą, to nieważne. Ale łowców głów, yy, kawaleria, no myślę, że nam się przyda jakaś kawaleria na początek, oni są Oni nie są drodzy, a przydadzą nam się. Łucznik, piechur, świetnie, o tak, bardzo dobrze. O, teraz możemy się trochę patrzeć, ile mamy myśliwych, mamy piechurów więcej, ale chciałbym mieć też troszkę w zapasie łuczników, myśliwych mamy piętnastu, aż piętnastu, mamy jednego łucznika, co bardzo dobrze nas świadczy. Mamy jednego łucznika. Ej, ale oni nie mieli czasem aż tylu tych? Tarcza, o, świetnie. I możemy na właśnie nich mamy mieć dużo fantów. E, to sobie od razu pewnie wymienię tą tarczę na tą, bo jest dużo lepsza. Ten hełm ja mam aktualnie lepszy, więc rozdam to moim yy, psibratom. Z rdzawymi. Dobrze, doskonale. Ym, jeszcze nie, nie chcę walczyć jeszcze, ja bym chciał... W sumie możemy go tutaj coś po prostu... Farmer chłopka, oddział. E, właściwie, a to jeszcze możemy ten piechurów jeszcze dobrze. I może co tam wygląda na słabego, ty wyglądasz na słabego, porozmawiaj, bo masz mało rzeczy. Pokaż mi swoje wyposażenie, śmieciu. Masz od razu tutaj, może nie z, z rdzawymi śladami. Masz od razu jakąś nordycką dobrą tarczę. Może zamiast takiego rzęchu dostaniesz z kiepskiej ostrości, aczkolwiek ma... Gra mi się sypła. Fuck! No nie! Ej ludzie. Ej ludzie. Cześć, witajcie, przepraszam was. Gra mi się na chwilę sypła, była w ogóle zwiecha. Nie wiem dlaczego. Ale już ogarnę, o, już udało mi się uratować, nie wiem co będzie z nagraniem. Mam nadzieję, że nagrywanie się po prostu zatrzymało i nic więcej. Bo może być grubo. No i na razie ty dostaniesz tyle, bo ja nic więcej nie mam dla ciebie. Nieważne, Jeremus. W sumie ty już oberwałeś, a Jeremus nie, to ty coś dostaniesz. Ty dostaniesz, mój drogi, w fatalnym stanie to. No i ty jakąś tarczę, jakąś lepszą. Powiedzmy, że dostaniesz tą tarczę, a Jeremus dostanie jeszcze jakąś inną. No, powiedzmy tak. Jeremus dostanie czapę też. E, może też bym tobie dał, ale... No dobrze, może mogę ci w sumie go dać. Miecz też ci zostawię, jak będziesz chciał. Wiecie, to niby nic im tam takiego nie daje zbytnio, no nie? Bo wolę, ja w sumie bym wolał sprzedać takie rzeczy. I ty w sumie nie masz nic, co zostaniesz, kurczę, włócznia, włócznia, cięcie. piętnaście, osiem. <laughs> Zwykły kij ma więcej cięcia niż włócznia, ale on ma więcej chyba pchnięcia, tak. No nie będziemy cię tu męczyć, dostaniesz mieczyk. O, ciesz się, głąbie. <laughs> Jestem zły. Jak tam wygląda nasz czterdzieści mamy ludzi, którzy mogą walczyć aktualnie. Zobaczymy, czy on tu złapie. On na pewno chyba ich złapie. To my mu pomożemy. Zobaczycie yy, potęgę krejwickiej armii. A to nie są już przelewki.
E, zaatakuj wroga. Tak? Dobrze. No i naszych w sumie ustawimy gdzieś tutaj, no nie, nie będziemy ich pchać, żeby nie stracić. A sami ruszymy w bój. No i to są Krejgici i oni, oni mają, ich armia składa się w sumie, no sto procent konnica. I to jest, wbrew pozorom, oni są, oni nie są wytrzymali, bo oni padają na strzała, powiedzmy. Jak wiecie, taka kawaleria, powiedzmy, kawaleria yy, Swadii, no nie, to należy. Ale oni mają przewagę tego, że macie, zobaczcie sami, ciągle rumaki i inne zjawiska pogodowe, więc oni biorą na szybkość i oni mają najlepszych łuczników konnych w grze. To jest. Chyba kogoś zabiłem. Dobrze o mnie świadczy. Zabijam takich złych ludzi. Yy, chyba kolejnego zabiłem. Nie wiem, nie uda nam się. Oni mają bardzo dobrych łuczników, sami się przypatrzcie, jak oni są celni. I mają tych lansjerów swoich, co mają te takie... Um, nie wiem, jak się to w sumie nazywa, więc wam nie powiem, ale to jest dobre. I oni mają ten, ten. No i właśnie to jest ten spoko stary gościu, jakbyś miał jakiś problem jeszcze twoimi. O, świetnie, mamy innego tutaj opancerzenia, jakiś miecz też weźmiemy, wszystko można sprzedać, na wszystkim zarobić. Czyli to też dobrze o nas będzie świadczyć. To jest nordycka, z tego co wiem, wioska, więc werbujemy czterech nordyckich piechurów i ruszymy szukać kolejnych. I ja muszę włączyć tutaj w moim programie nagrywania opcję, która <laughs> będzie mi da-, dawała możliwość, e, możliwość patrzenia, jak aktualnie e, posiadam, ile, że, ile, ile już czasu nagrywam. Bo nie mam takich rzeczy, znaczy wiem, że to można wyłączyć jakoś tak to nie, ale... Mm, o, jaki on jest słaby, Boże. Odwiedzimy tawernę, to jest chyba pośrednik okupów. Świetnie. I właśnie teraz mam kata. Korsarz. Korsarze są ze sto dwanaście, to nie jest tak mało w sumie. Jeszcze zerkniemy na rynek. Tam chyba też coś zarobiliśmy. Tak, nie wiem, czy mi się chce tak śpieszyć do zostania Jarlem. O, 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 o. No nieważne. Ja tu chyba zakończę odcinek. Już nagrałem, nie wiem ile tam. Było kilka bitew, takich mniejszych, większych. Ja wam w tym miejscu podziękuję e, za oglądanie. Zachęcę oczywiście do subskrybowania, oceniania, komentowania, czyli podawania mi porad, co robię źle, co mógłbym zmienić, co mam, mógłbym zrobić, bo to jest oczywiście sandbox, w którym mogę robić, co mi się żywnie podoba. Więc jeżeli macie jakieś sugestie, czy coś w tym rodzaju, coś w tym deseń, to możecie śmiało podawać swoje Swoje sugestie, nie? Oczywiście, nie? Co za cieniowanie gówniane. Nieważne. Um, jeżeli chcecie, żebym, nie wiem, zrekrutował jakąś, zrobił armię, nie wiem, Swadii czy coś takiego, to możecie śmiało pisać. Więc ja wam na razie podziękuję i zachęcam do subskrybowania. Cześć. No i komentowania. <laughs>